Marta Nawrocka już wkrótce stanie na czołowej scenie polskiej polityki, kiedy 6 sierpnia weźmie udział w zaprzysiężeniu swojego męża, Karola Nawrockiego, na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To ważne wydarzenie, które zapoczątkuje jej nową rolę jako pierwszej damy, następczyni Agaty Dudy. Z każdym dniem rośnie zainteresowanie społeczeństwa osobą żony prezydenta elekta, co odzwierciedla żywe zainteresowanie zarówno mediów, jak i obywateli. Przez długi czas niewiele było wiadomo na temat jej panieńskiego nazwiska, jednak nowe informacje ujawnione przez media rzucają światło na jej fascynującą biografię. Marta urodziła się w 1986 roku w malowniczym Gdańsku. Jej młodzieńcze marzenia krążyły wokół sceny. Marzyła o karierze baletnicy i przez pewien czas uczęszczała do Państwowej Szkoły Baletowej w Gdańsku. Ostatecznie jednak postanowiła zmienić kierunek i skupić się na nauce oraz prawie. Ukończyła studia prawnicze na Uniwersytecie Gdańskim, co zapoczątkowało jej karierę zawodową. Przez ostatnie 18 lat Marta pracowała w Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie zajmowała się zwalczaniem nielegalnego hazardu oraz kontrolą przemysłu spirytusowego i naftowego. Charakter pracy wymagał, aby posiadała pozwolenie na broń, co tylko podkreśla jej odpowiedzialność oraz zaangażowanie w wykonywane obowiązki. Jej ścieżka zawodowa była imponująca, a Marta Nawrocka zdobyła uznanie w swoim zawodzie. Wspaniałą miłość poznała w Gdańsku podczas lat nauki i pracy. Poznała swojego przyszłego męża Karola Nawrockiego w gdańskich Siedlcach, a ich relacja szybko przerodziła się w głęboki, trwały związek. Oboje od lat są szczęśliwymi małżonkami, a w 2025 roku obchodzili wspólnie swoją 15. rocznicę ślubu. Razem wychowują dwójkę dzieci, córkę Katarzynę i syna Antoniego, a także najstarszego syna Nawrockiej z wcześniejszego związku Daniela. Marta, nie tylko pełniąc wakat pierwszej damy, będzie miała zmienioną pozycję w społeczeństwie, ale także jej status finansowy ulegnie zmianie. Choć zrezygnowała z pracy w Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie zarabiała około 5,5 tysiąca złotych brutto miesięcznie, to jak donosi Polityka, zyska na innych płaszczyznach. Nie będzie otrzymywać wynagrodzenia jako pierwsza dama, jednak państwo zobowiązało się do opłacania składek na ubezpieczenie społeczne, w tym emerytalne. Według wstępnych szacunków na jej koncie w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych w 2025 roku może pojawić się 8600 zł, a w 2026 roku nawet 22 200 zł.
Łącznie w ciągu 5 lat kadencji jej męża może zgromadzić ponad 100 tysięcy złotych składek, co na pewno wpłynie na przyszłą emeryturę, zapewniając dodatkowe 500 złotych miesięcznie. Marta Nawrocka sprosta zarówno wyzwaniom, które wiążą się z nową rolą, jak i oczekiwaniom społecznym. Czas pokaże, jaką markę zostawi po sobie w sercach Polaków, ale jedno jest pewne: jej historia, droga do prezydenckiego blasku oraz zgromadzone doświadczenie będą nieodłącznymi elementami jej kariery jako pierwszej damy.